Cześć dziewczyny, co tam robicie?
Szukałyśmy sobie książki i trafiłam tutaj na taką bardzo ciekawą o zwyczajach i obrzędach. Rok Polski Renata Hryniuk-Kuśmierek.
A może byś mi coś przeczytała?
No to możemy spróbować coś znaleźć. O, w sumie tu jest coś ciekawego, bo tu się zbliża Dzień Wszystkich Świętych. Tu jest Uroczystość Wszystkich Świętych i Dzień Zaduszny. Współcześnie Dni Pamięci o Zmarłych obchodzimy raz w roku, choć w niektórych regionach Polski, np. na Podhalu, można odnaleźć w zachowanej obrzędowości zadusznej ślady dawnych wyobrażeń i zwyczajów. O, ciekawe.
A co tu jest?
Na kilka dni przed świętem ludzie porządkują groby swoich bliskich, zdobią je kwiatami i zielonymi gałęziami. Dawniej sprzątano również domy, sprzątali po izbach, myli szczotkami ściany drewniane, sufity, piece bielili wapnem. Modlili się strasznie po domach i całą noc świecili świeczki, bo mówili, że wszystkie duszeczki, każdy przychodzi do swojego domu.
O, a co tutaj jest?
O. 1 i 2 listopada. Uroczystości Wszystkich Świętych i Dzień Zadusznych zostały wprowadzone do liturgii Kościoła Powszechnego w średniowieczu. Dzień 1 listopada poświęcono zmarłym zbawionym, a 2 listopada tym, którym dusze mogą być zbawione dzięki jałmużnie i modlitwom.
Warkocz jesieni. Jarosław Iwaszkiewicz. Zostanie po mnie tu mój ród i parę słów, i parę snów, miłości dreszcz i szczęścia głód, z których się zrodzi pisarz znów. Zostanie po mnie uścisk rąk i uśmiech, ten radości kwiat, wspomnienie zapomnianych mąk i stary las, i stary sad. Zostanie po mnie stary dom, na którym wzrośnie piana drzew, cmentarny dół, kamienia złom i nad mogiłą ptaków śpiew. Zostanie po mnie ponad szczyt starych topoli nieba błam. Zostanie po mnie, słuchaj, cyt, dźwięk, który ja tu tylko znam. O, a zobacz, jaka tu jest piękna ilustracja ogni na grobach.
Ognie na grobach są wyrazem naszej pamięci o tych, którzy odeszli, również o nieznanych i opuszczonych. W przeszłości rozniecono je także na polach, na rozstajach dróg, na grobach ludzi zmarłych gwałtowną śmiercią. Ogień potrzebny był zarówno umarłym, jak i żywym. Jednych oczyszczał, jak wierzono, ogrzewał, drugich zabezpieczał przed złymi i złośliwymi istotami z tamtego świata.
Dla tych, którzy odeszli. Gelnerowa Danuta. Dla tych, którzy odeszli w nieznany świat. Płomień na wietrze kołysze wiatr. Dla nich tyle kwiatów pod cmentarnym murem i niebo jesienne u góry. Dla nich harcerskie warty i chorągiewek gromada. I dla nich ten dzień, pierwszy dzień listopada.
O, a zobacz tutaj!
W uroczystości Wszystkich Świętych 1 listopada, zgodnie z rytuałem kościelnym, wierni uczestniczą we mszy, idą na cmentarz, gdzie zapalają znicze na mogiłach, a w kościele opłacają wypominki. Nawiedzają groby również następnego dnia, czyli we właściwe święto zmarłych. Dawniej wierzono, że dusze ludzi, którzy odeszli, przebywają w tych dniach wśród żywych. Dlatego zapraszano zmarłych do ich ziemskich domów, zostawiając na noc uchylone furtki i drzwi. Powszechne było przekonanie, że odczuwają oni głód i pragnienie. Jeszcze dziś żywa jest pamięć o tym, że chleba się zostawiało parę kromek i to, co się jadło gotowanego na kolację. W XIX wieku, w przeddzień Dnia Zadusznego, pieczono pierogi i chleby, gotowano bób, kaszę, a na wschodzie Polski kutie. Potrawy te zostawiano wraz z wódką na stole jako poczęstunek dla dusz zmarłych. Wieszano też czysty ręcznik, obok stawiano mydło i wodę, aby przychodzące dusze mogły się obmyć. Tego dnia zakazane było szycie, przędzenie, prasowanie, rąbanie drewna, cięcie sieczki i wylewanie brudnej wody przez próg. Hanna Łochocka. Płoną świeczki. Dzień jesienny tak cicho, jak liść zżółkły opada. Złoto ma z października, smutek ma z listopada. I w ten smutek złotawy, i w ten płomyk zamglony przybrały się zaduszki, jak w przejrzyste welony. Płoną świeczek szeregi, płoną świeczek tysiące. Powiewają płomyki, zamyślone i drżące. Więc płomykiem jak dłonią, dłonią ciepłą i jasną, pozdrawiamy tych wszystkich, których życie już zgasło.
O, a to jest ciekawe. Noc zaduszkowa. Dusze zbawionych zbierają się o północy w kościele, gdzie duch zmarłego księdza odprawia dla nich mszę, mając do pomocy duchy organisty i kościelnego. Takie jest powszechne przekonanie starszych mieszkańców wsi w różnych regionach Polski. Noc zaduszkową kościoły powinny być otwarte, a żaden człowiek bez narażenia się na śmierć nie ma prawa przestąpienia progu świątyni.
Dzień zaduszny, Jan Brzechwa. Kiedy miedzianą rdzą pożółkłych jesiennych liści więdną obłoki, zgadujemy, czego od nas obłoki chcą, smutniejące w dali swojej wysokiej. Na siwych puklach układa się babie lato, na grobach lampy migocą umarłym duszom. Już niedługo, niedługo czekać nam na to, już i nasze dusze ku tym lampom wkrótce wyruszą. Jeżeli życie jest nicią, można przeciąć tę nić i odpłynąć na obłoku, niby na srebrnej tratwie. Ach, jak łatwo, ach, jak łatwo byłoby żyć, gdyby nie żyć było jeszcze łatwiej.
A o co tutaj chodzi?
Dziad modlący się przy kościele, cmentarzu czy przydrożnej figurze był w tych dniach szczególnie hojnie obdarowywany jedzeniem, które dawniej przeznaczono dla duchów. Uznawano go za ich zastępcę. Gdzieniegdzie wierzono, że w postać żebraka może się wcielić osoba zmarła. Uważano, że dając mu jałmużnę, wybawia się dusze cierpiące w czyśćcu.
O tym w sumie nie wiedziałam.
Ludzie przekazywali sobie opowieści o spotkaniach z duszami zmarłych, które błąkały się po lasach, o od zmierzchu po cmentarzach i w pobliżu kościołach. Szczególnie niebezpieczne były dusze potępionych, które straszyły przy mostach, młynach i na rozstrojach dróg. Wierzono, że istnieje silny związek między światem żywych i światem zmarłych, a dusze mogą obcować z żyjącymi. Zaduszki rozpoczynały czas niezwykły, naznaczony intensywnymi kontaktami z mieszkańcami z zaświatów, którzy mogli pomóc ludziom w ich działaniach, ponieważ byli uważani za opiekunów urodzaju i gwarantów dobrobytu.
Katarzyna Kopczyńska-Moes, babci mojej. Babciu moja, która jesteś w niebie, już nie trzeba. Nie skaczę przez płoty i na pewno nie wejdę na drzewo, by wykonać lot z parasolem. Więc uśmiechnij się proszę i rozdawaj swój uśmiech aniołom. I poproś świętego Piotra, on ci pokaże, gdzie jeszcze żyją wolne, piękne i szczęśliwe konie. A potem przysiądź gdzieś z dziadkiem i pogwaszcie o mnie. Babciu moja, która jesteś w niebie.
Polecamy książkę Zwyczaje obrzędy Polski.